Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon GO. A w tym odcinku przedstawię wam, co nowego daje nowy update i mam tutaj na myśli tak zmiany, o których poinformował nas Niantic, jak i te ukryte, które odkryli właśnie programiści badający kod źródłowy gry. Więc jest to ważny film, ponieważ trochę zaspoileruje nam to, co nas czeka do końca grudnia, jaki nowy event. Także nie przedłużając, zaczynajmy. Generalnie Niantic informuje nas o trzech rzeczach w tym update'cie. I po pierwsze jest to naprawienie buga, który powodował wibracje w Pokemon GO, które mylnie informowały nas o tym, że pojawił się koło nas nowy Pokemon. Poprawienie trybu dnia i nocy, czyli teraz tryb dnia i nocy będzie do nas bardziej dopasowany, czyli na przykład u nas robi się o 16 ciemno, a w aplikacji mamy jeszcze jasno. Więc teraz ten tryb dnia i nocy będzie bardziej dopasowany do poszczególnych graczy z każdego regionu na świecie. No i oczywiście tradycyjnie poprawienie jakichś pierdół w tekście. I to tyle od Niantic, a teraz przejdźmy do badania kodu gry, czyli co programistom udało się odkopać z kodu źródłowego gry, badając tą nową aktualizację. Moi drodzy, dodali nowy wariant do kustomizacji naszej postaci. Do kodu gry dodali możliwość zmiany skarpetek oraz zmiany rękawiczek. Także jest to coś bardzo fajnego, ciekawi mnie, kiedy to zobaczymy. W sumie fajnie by było zobaczyć na święta na przykład takie świąteczne skarpetki czy zimowe rękawiczki. Również kod gry wzbogacono o nowe kody do Pokemonów Shiny oraz do płci Pokemonów. Niektóre Pokemony są bezpłciowe w Pokemon GO, jak i w sumie w normalnych Pokemonach też. Ale na końcu, moi drodzy, mam dla was petardę. Mają dodać, kochani, boksy, czyli paczki do Pokemon GO. No raczej są to świąteczne paczki według mnie, bo tak totalnie wyglądają jak świąteczne. Będą różne opcje tych paczek. Będą paczki Silver, Gold, Bronze, a także Special, Great i Ultra. Jednakże w kodzie gry nie jest napisane, co te paczki mogą w ogóle dawać. Jedyny kod, jaki programiści znaleźli powiązany właśnie z tymi paczkami, to Has Holiday Items, który jest jakby powiązany z kodem shop, czyli z kodem sklep, a do sklepu dodano nową ikonkę świąteczną, także nie wiadomo, czy to będzie można kupić i tam na przykład, nie wiem, jakieś świąteczne skarpetki albo rękawiczki, albo w ogóle całe kostiumy Mikołajów. Dużo osób spekuluje też, że skoro dodali tylko rękawiczki i skarpetki, to może tam lecieć na przykład także Pokeball albo Master Ball. Tego nie wiadomo i to jest ta właśnie jedna z wielkich niewiadomych, których dowiemy się, jak już wejdzie ten event. No teorii powiem wam, że jest wiele. A wy, kochani, co myślicie, co będzie leciało z tych paczek? Czy będą to Master Balle, czy może jakieś Pokemony, nowe kostiumy? A tymczasem to tyle w tym odcinku. Zostawcie, moi drodzy, łapkę w górę dla zasięgu, żeby każdy trafił na ten filmik. Ponadto o 14 mam dla was mega fajny odcinek z wykluwaniem jajek, w którym poleciały oczywiście Pokemon z drugiej generacji i to nie jeden. Także możesz też zasubskrybować mój kanał, żeby nie przegapić tego odcinka o 14 i kolejnych. A tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się do następnego odcinka do 14. Cześć!